I przechodzimy do następnego punktu naszego programu, którym jest...
W następnym punkcie programu zapewnimy troszkę pewności w świecie zdominowanym przez niepewność. A tą pewnością jest fakt, że każdy z nas ma biasy, unconscious bias. I opowie o nich Ania z Diversity Hub. Witaj, Aniu.
Witam, witam serdecznie. Cześć Sandra, cześć Radek.
Cześć, dzień dobry.
Z niecierpliwością czekamy na prezentację na temat unconscious bias.
Super, dziękuję bardzo za zaproszenie. Ja też już się bardzo cieszę. Postaram się mówić szybko, to jest temat rzeka, mamy na to 15 minut, więc od razu zaproszę Was do ćwiczenia. Chciałabym, żebyście razem ze mną nazwali kolory, zaczynając od lewej strony, lewego górnego rogu, jak najszybciej. I ja będę to robić razem z Wami, ale proszę Was, zróbcie to też. To nie jest trudne zadanie, za chwilę dam Wam jeszcze jedno. Więc jak powiem start, to wszyscy zaczynamy. Ok, start, nazywamy kolory. Zielony, pomarańczowy, czerwony, niebieski, żółty, fioletowy, czarny, szary, czerwony, zielony, żółty, fioletowy, pomarańczowy, niebieski, czerwony, szary, czarny, różowy. Ok, no, myślę, że poszło Wam dość dobrze. A teraz zrobimy dokładnie to samo, tylko na innym slajdzie. I pamiętamy, jak powiem start, to znowu nazywamy tylko kolory. Niebieski, fioletowy, zielony, żółty, czerwony, szary, pomarańczowy, zielony, niebieski, różowy, czarny, czerwony, szary, różowy, żółty, fioletowy, zielony, pomarańczowy. No właśnie, jeśli wasz umysł działa tak jak mój, a na pewno w tym przypadku tak działa, to w tym drugim przypadku było nam znacznie trudniej i już się pojawiały jakieś błędy. To takie proste ćwiczenie jest fajną demonstracją tego, jak działa nasz umysł. Do naszego mózgu w każdym momencie dochodzi około 11 milionów informacji. To jest strasznie duża liczba informacji i żebyśmy mogli sobie z tym poradzić, mamy takie zasadniczo dwa systemy myślenia. System jeden to jest ten taki system szybki, automatyczny, który działa właściwie bez większego wysiłku, nie mamy poczucia kontroli, są takie w większości nieświadome procesy. I w tym pierwszym przypadku, jak nazywaliśmy kolory, które były napisane, które była spójność między właśnie nazwą koloru i tym, w jaki sposób był napisany, no to ten system jeden działał super, zupełnie bez problemu. Jeśli zapytałabym Was, ile jest 2 plus 2, 4, od razu system 1 działa na zasadzie takich skojarzeń. System 2 z kolei został jak gdyby zaprężony do tego ćwiczenia drugiego, tego drugiego slajdu, kiedy mieliśmy taką sytuację, że dwie automatyczne czynności, czyli czytanie i nazywanie kolorów, nie były spójne. I ten system drugi to jest takie myślenie wolniejsze, takie myślenie, które wymaga uwagi, wymaga wysiłku i mamy takie poczucie, że no, świadomie, robimy to świadomie. Zasadniczo 80 czy 90% naszego myślenia to jest właśnie takie myślenie nieświadome. Ten system 1 kontroluje nasze myślenie. I ten system 1, to myślenie szybkie, upraszcza nam świat. Mamy bardzo dużo skrótów myślowych, heurystyk. No i to jest dobre, bo pomaga nam to funkcjonować w świecie, w którym dochodzą do nas bodźce cały czas. Tak jak na przykład teraz wasz mózg przetwarza informacje tego, co czuje wasz mały palec w lewej stopie. Także tych informacji jest strasznie dużo. Ale niestety wiążą się z tym też problemy. System 1 działa na zasadzie uproszczeń, upraszcza nam świat, posługuje się stereotypami i niestety w wielu przypadkach są to stereotypy i takie uproszczenia, które są krzywdzące dla innych osób. Podam wam przykład takiego eksperymentu jednej z moich ulubionych psycholożek społecznych, Dolly Chugh. I ona badała, ona się zajmuje psychologią dobrych ludzi, jak ona to nazywa, psychologią dobrawych ludzi. I ona wysłała e-maila do 6,5 tysiąca profesorów i profesorek z różnych uniwersytetów w Ameryce Północnej. Wszystko było dobrane losowo i każdy dostał ten sam e-mail. To była prośba od studenta albo studentki o to, żeby spotkać się na 10 minut. Ta osoba, która napisała maila, miała parę pytań na temat właśnie studiów doktoranckich. No i badaczki w tym eksperymencie mierzyły, kto dostał odpowiedź. Jedyną manipulacją eksperymentalną to było, kto pisał ten e-mail. E-mail zawsze był taki sam, w idealnym języku angielskim, nie było tam żadnych błędów, zawsze taki sam, ale badaczki posługiwały się 20 różnymi imionami.
I właściwie stworzyły takich 10 kategorii związanych z płcią i z rasą czy etnicznością. Także niektórzy dostali maila od Meredith Roberts, no i Meredith Roberts skojarzenie to jest to biała kobieta. Niektórzy dostali maila od Lamara Washingtona i tutaj skojarzenie jest to czarny mężczyzna. No i to też było badane na studentach, żeby nie było żadnych błędów. Były też e-maile od Juanity Martinez, Raja Singha czy Changa Huang. No i co się okazało? Największa różnica, no i były różnice między właśnie grupami. Największe różnice wyszły dla badaczy, to też było takie trochę przykre, w szkołach biznesowych. I co się okazało? Kiedy maila wysyłał, kiedy profesor albo profesorka wysyłała maila i myślała, dostawała maila i myślała, że jest to biały mężczyzna, no to on dostawał odpowiedź w 87%. Kiedy maila wysyłała kobieta albo inny student z innej grupy mniejszościowej, no to już odpowiedzi dostawały osoby tylko w 62% przypadków, czyli 87 a 62%. Jest to bardzo, bardzo duża różnica. I Dolly Chung właśnie mówi, ona się zajmuje badaniem tego unconscious bias. Ja to nazywam taką nieświadomą stronniczością. Tendencyjność postrzegania, myślę, że to jest też takie dobre, dobre słowo. Dla mnie unconscious bias mimo wszystko jest lepszym określeniem, no ale postaramy się to właśnie powiedzieć po polsku. I co to jest to unconscious bias? Tak jak mówiłam, ten system 1 działa na zasadzie skojarzeń i ponieważ żyjemy w takim społeczeństwie, kiedy widzimy, mamy stereotypy dotyczące kobiet, często widzimy na przykład mężczyzn na takich stanowiskach liderskich, no to nasz mózg szybko właśnie tworzy takie skojarzenia, które później są taką nieświadomą stronniczością. Czyli ten unconscious bias to jest właśnie takie skojarzenie, nastawienie dla danej grupy, które działa poza świadomością i kształtuje, jak postrzegamy daną grupę i wpływa na nasze zachowanie i decyzje. To jest taka tendencyjność i stronniczość. W przypadku tych profesorów i profesorek, o których mówiłam, to nie było tak, że oni mają uprzedzenia, że nie chcieli się spotkać na przykład ze studentkami, ale właśnie to ten unconscious bias wpływał na to, komu tak na końcu pomagali, czy nie pomagali. Innym przykładem właśnie takiego unconscious bias to jest też fajny eksperyment mówiący o tym, jak to samo zachowanie jest postrzegane inaczej. Heidi Roizen to jest taka bardzo kobieta przedsiębiorczyni z Doliny Krzemowej, która odniosła ogromny sukces. Ona założyła swoją firmę technologiczną, pracowała na stanowisku liderskim w Apple, później została też inwestorką. No i ona w swojej karierze wykorzystywała sieci kontaktów profesjonalnych, prywatnych do osiągnięcia sukcesu i właśnie na podstawie jej kariery powstało takie case study, które było przedstawiane studentom i studentką w szkołach biznesowych. I w pewnym momencie to case study zmieniono i poproszono studentki i studentów o przeczytanie właśnie informacji na temat Heidi, ale 50% czytała informacje o Heidi, a 50% czytała informacje o Howardzie. No i co się okazało, jak tutaj już widzicie na slajdzie, że w sytuacji, kiedy faktycznie to Heidi była osobą, która osiągnęła ogromny sukces, obydwoje i Heidi, i Howard byli oceniani jako kompetentni. Natomiast jeśli chodzi o to, co studenci i studentki myśleli o Heidi czy Howardzie, no to Heidi była samolubna, agresywna, mniej sympatyczna, nie chciałabym dla niej pracować, czy nie chciałbym dla niej pracować, natomiast Howard był błyskotliwy, da się lubić, sympatyczny, chciałbym dla niego pracować, czy chciałabym dla niego pracować. Czyli dokładnie to samo zachowanie, zupełnie inna percepcja. W momencie, kiedy i tutaj to jest właśnie taki bias, który bardzo często występuje w ocenie kobiet. Jeśli i w tym przypadku akurat były jasne kryteria oceny kompetencji, no to kobieta jest oceniana tak samo kompetentnie jak mężczyzna. Natomiast jeśli zachowuje się w taki sposób, który jest niezgodny ze stereotypem kobiety, no to wpływa to na postrzeganie tego, jak jest lubiana. Jest bardzo, bardzo dużo badań, które właśnie w taki prosty sposób, gdzie masz tylko właściwie manipulację imieniem, pokazują, że dokładnie to samo zachowanie jest oceniane inaczej w zależności od tego, kim jest osoba, która to zachowanie prezentuje. To jest taka fajna kampania Catalyst jakiś czas temu, która właśnie pokazuje, jak można zmienić to postrzeganie, czyli to samo zachowanie u kobiety to będzie agresywna, u mężczyzny asertywny. Ja na przykład mogę być postrzegana jako, że się rządzę, mój kolega, jeśli zachowuje się w ten sam sposób, postrzeganie będzie, że ma umiejętności przywódcze. No i ten unconscious bias jest właściwie wszędzie. Jest, szczególnie ja się nim zajmuję w organizacjach i dotyka każdego procesu związanego z zarządzaniem talentem, zarządzaniem ludźmi. Od rekrutacji, gdzie na przykład CV też z imionami z grup niedominujących mają inne wyniki, to takie badania z Toronto, różnica to była 35%. Jeśli resume miało takie anglo brzmiące imię jak Matthew, to Matthew z takimi samymi kwalifikacjami miał 35% większe szanse na to, że zostanie zaproszony na rozmowę kwalifikacyjną. No i z tymi właśnie, z tą tendencyjnością postrzegania, to nie są tylko, to są też takie rzeczy, które na nas wpływają, nawet nie tylko płeć, czy rasa, czy przynależność do innej grupy, ale również takie rzeczy jak wzrost, albo takie rzeczy jak czy rekruter, czy rekruterka Na przykład chodziliśmy do tej samej szkoły, też takie cechy wpływają faktycznie na decyzję. Komu pomagamy, unconscious bias wpływa na to. Wszystkie decyzje związane z promocją też właśnie na nie wpływa unconscious bias. No i co możemy z tym zrobić? Popatrzcie sobie tutaj na tą szachownicę i proste pytanie, który z tych pól jest ciemniejszy, A czy B? Tak naprawdę one obydwa są takie same. I to jest dla mnie taka fajna metafora tego unconscious bias. Nasz mózg, i w przypadku tej szachownicy to jest trochę takie złudzenie optyczne, mamy tam kontrast, mamy tam cień, który ten stożek rzuca. I nawet jeśli wiemy, że faktycznie te dwa kwadraciki są takie same, no to i tak, jeśli nie mamy czegoś dookoła, no to będziemy je postrzegać inaczej. I właśnie tak jest ten unconscious bias, on zawsze jest. I jeśli nie będziemy mogli, jeśli nie zaprojektujemy sobie lepszych decyzji, jeśli nie zaprojektujemy sobie lepszych procesów w organizacjach, no to niestety nasze procesy, nasze decyzje będą stronnicze, no i niestety świat, w którym żyjemy, będzie jeszcze bardziej niesprawiedliwy. Tutaj na konferencji ja słyszałam wielokrotnie o tym, że właśnie do zarządzania różnorodnością, do diversity inclusion podchodzi się tak systemowo i dla mnie właśnie ten unconscious bias to jest taki przykład tego, że trzeba do tego podejść bardzo systemowo, że właściwie każde procesy, ja tutaj Wam pokazuję takie benchmarki związane z różnymi rodzajami działań, jeśli chodzi o różnorodność i inkluzję, i to jest ten taki benchmark związany z procesami związanymi z ludźmi, czyli rekrutacja, promocja, kompensacja, wszystkie z tych procesów muszą być projektowane tak, żeby brać pod uwagę ten unconscious bias. Czyli na przykład jeśli rekrutujemy, muszą być bardzo jasne kryteria, co my tak naprawdę oceniamy. Wywiady czy przy rozmowach kwalifikacyjnych muszą być takie same pytania, musi być ustalone, co dokładnie oceniamy. Jeśli tego nie będzie, no to ten nasz bias będzie wpływał na wyniki. I tak naprawdę, dlaczego ten unconscious bias jest ważny, to jest nie dość, że krzywdzi różne grupy, a dwa, dla organizacji jeszcze podejmujemy złe decyzje. Nie dajemy szansy najlepszym kandydatom czy kandydatkom, tylko pozwalamy właśnie naszemu mózgowi trochę nas tutaj oszukać.
I chociaż diversity and inclusion to takie naprawdę działanie systemowe, to nie chcę was też zostawić z takim przekonaniem, że nic nie możecie zrobić. Więc jest parę rzeczy, które ja bym chciała, żeby każdy z was zrobił po tej prezentacji. Pierwsza rzecz to jest poznać swoje nieuświadomione nastawienia, czyli ten swój unconscious bias. Project Implicit, jak wpiszecie sobie w Google, to możecie wejść na stronę projektu badaczki i badacza z Uniwersytetu na Harvardzie i tam jest taka gra, która bada właśnie ten unconscious bias, to jest Implicit Association Test. I ona jest o tyle ciekawa, że bada czas reakcji. Czyli to nie jest tak, że będziemy cię pytać, czy na przykład właśnie jak w wcześniejszej prezentacji, czy zgodziłabyś się, żeby na przykład ktoś tam był twoim sąsiadem, ale będziesz musiała odpowiadać, czy będziesz musiał odpowiadać szybko i będziesz widział na przykład twarz kobiety i będzie przedmiot związany z karierą albo przedmiot związany z domem i będzie twój czas reakcji mierzony i porównany, jeśli to jest mężczyzna. Także bardzo ciekawa metoda. Dwa, no to właśnie Sandra, ty jak mówiłaś o mojej prezentacji, mówiłaś właśnie o tym, że dowiemy się, że jak gdyby ten bias jest wszędzie. No i właśnie jest, więc my musimy przyjąć do tego takie podejście, że faktycznie tak działa nasz mózg, dlatego musimy sobie projektować lepsze decyzje. Następna rzecz, uczyć się identyfikować kluczowe sytuacje. Szczególnie jeśli mamy wpływ na karierę ludzi w organizacji, no to w sytuacji, kiedy podejmujemy jakieś decyzje, to faktycznie musimy je dobrze przemyśleć i zastanowić się, dlaczego tak naprawdę, na jakiej podstawie podejmujemy decyzję. Czwarta rzecz jest taka trochę może nie intuicyjna, poszerzanie swoich kontaktów, swojej sieci kontaktów, ale tutaj też na konferencji dość dużo mówiono o empatii, o właśnie przyjmowaniu perspektywy drugiej osoby. No i to jest taka jedna z rzeczy, która bardzo właśnie pomaga w tym, w niwelowaniu, właściwie nie powiedziałabym niwelowaniu, bo one zawsze tam są, ale w zarządzaniu tym unconscious bias. Także znowu po tej prezentacji zapraszam, niech każdy z Was wejdzie sobie na swój profil na LinkedInie albo na Facebooku, zobaczy 10 pierwszych osób, które się pojawią. I zobaczcie sobie, kogo macie w tych 10 pierwszych osobach i kogo Wam brakuje, z jakich grup. Ostatnia rzecz to zadawanie pytań i kwestionowanie zachowania. Mi się podobał kiedyś taki fajny przykład, który podawała osoba, która pracowała w takim ogromnym banku w Kanadzie. I ona mówiła, że w pewnym momencie w organizacji zaczął funkcjonować taki slogan, a czy zapytaliście Carol? I to się wzięło z tego, jak kiedyś właśnie zespół zastanawiał się nad tym, komu powierzyć takie ważne zadanie, to było otwieranie jakiejś tam filii banku w innym kraju. I Carol była taką osobą, która była Super, ona no, właściwie wszystkie zadania wykonywała ekstra, każdy ją lubił, była ewidentną taką gwiazdą. No i jak rozmawiano właśnie o tym, czy Karol będzie chciała, czy Karol byłaby dobrą osobą, żeby właśnie poprowadzić ten nowy oddział, otworzyć ten nowy oddział, no to ktoś tam powiedział, ale wiesz, ona właśnie wróciła z urlopu macierzyńskiego, więc to chyba nie jest dla niej dobry czas. I jak gdyby pominięto ją. Na szczęście właśnie ktoś powiedział to hasło, słuchajcie, a czy ktoś zapytał Karol? I wrócono do niej, zaoferowano jej pracę, okazało się, że była zadowolona i chciała ją przyjąć i jak to zwykle Karol, super udało jej się właśnie z otwieraniem tego nowego oddziału. Ale od tego czasu właśnie to hasło, czy zapytaliście Karol, funkcjonowało jako takie przypomnienie o tym unconscious bias. Więc dziękuję bardzo. Ja się starałam zmieścić w 15 minutach. Bardzo chętnie opowiem jeszcze trochę więcej o tym temacie, ale też chciałam zapytać, czy są może jakieś pytania.
Serdecznie dziękujemy Ci, Aniu. Faktycznie 15 minut na poruszenie tak szerokiego tematu, jakim jest unconscious bias, to praktycznie mission impossible. Ale zdecydowanie pamiętajmy, że to sprowadza się do rozpoznawania samoświadomości i obserwowania siebie w relacjach z innymi ludźmi. A ja aktualnie jestem na etapie przeglądania moich grona kontaktów i wychodzenia z tej bańki, o której mówiła Ania.